Niedziela, trzydziestego marca. Postanowiłem wyjść, sprawdzić miejsce na piestrzenice kasztanowate. Jak widać, wyskakują, jednak w porównaniu z piestrzenicami olbrzymimi to jeszcze im daleko do nadgonienia. Jest tu kilka owocników, dopiero startują. Dużo ciemniejsze od olbrzymich, rosnące też w innym środowisku, bo przeważnie pod sosnami i innymi iglastymi drzewami. Tu widziałem taką jedną większą. O, jest. Grzyb niejadalny, zawiera trujące środki lotne, gyromitrynę. W niektórych krajach jest spożywane, a ja tego nigdy nie jadłem. Podobnie jak olbrzymie. Są inne grzyby bezpieczniejsze i smaczniejsze pewnie. Chociaż nie wiem, bo nie jadłem. Piestrzenica kasztanowata. Jeszcze sprawdzę inne miejsce, może coś będzie więcej i większe, bo tu trzonów nie widać. Same główki. Udało się namierzyć jeszcze jeden, troszkę większy okaz, ale to też jeszcze malutkie. Trzonu nie widać na tym owocniku. Z drugiej strony drogi też spotkałem dwa. A, gdzie to było?
O, są tutaj. Piestrzenica kasztanowata. Pozdrawiam.